Byłoby szybko. Tędy się udamy. Pyk, pyk. Idziemy czym prędzej. Nie leczymy się, bo i tak będę mieć po drodze jakąś ławkę, znając życie. Choć nie ukrywam, to trochę ryzykowne tak chodzić bez leczenia. Z trzema życiami. Z 5,5 tysiącem Geo. No ale co ja tam wiem, prawda? Pytanie tylko, dobra, im chodzi o ten dom uciech, a nie o ten dom uciech, co byłem w nim sekundę temu. Więc to nawet i dobrze. Bo w tym domu uciech, o który im chodzi, jestem w stanie się lepiej odnaleźć niż gdziekolwiek indziej. No, powiem wam, że gdyby ten mobek ściął mnie na jednego hita, to byłoby mi trochę smutno, więc wolę się jednak te jedno życie chociaż uleczyć. A, tu jest to spa? Tak, tutaj to jest. Dobra. To chodź do góry. Lecimy, lecimy. I no, mógłbym się niby tutaj teraz leczyć, ale naprawdę nie widzę sensu. Po prostu i tak się uleczę na ławce, nie? A tak to zmarnuję sobie esencję. Nie żeby ta esencja była mi jakoś bardzo potrzebna, bo i tak mogę ją odnowić w spa, które jest chociażby po pierwsze tutaj. O, w sumie życie też tu mogę odrodzić. Dlaczego ona tu dalej jest? Ja mogę więcej kasy od niej wyżulić? Aha, nie, teraz po prostu mogę się od niej odbijać, tak o. No dobra, i tu też była ławka swoją drogą. Okej, trochę zapomniałem o tym przejściu, choć byłem w nim dosłownie chwilę temu. No ale cóż. Wchodzimy i robimy rush. 3 nietoperze się odpaliły. 4, 5, 6. No, całkiem nieźle. Jeden tylko mnie zignorował. I się zastanawiam, brać szybsze leczenie się na arenę, czy brać jednak te bicie wokół mnie? Bo mam taki dylemat właśnie. Najchętniej to w ogóle bym wziął jeszcze większe obrażenia, ale obawiam się, że tego bym nie zniósł. Chyba żebym się przeciążył. Teoretycznie mógłbym tak zrobić, że przeciążę sobie po prostu ekwipunek. Tylko właśnie w tym jest problem, że ja dalej nie wiem, co to, że tak powiem, mi zmieni, jak się przeciążę, nie? No na pewno mogę odłożyć to, to i no nie wiem. No póki co spróbuję tak jak wcześniej, bo poszło naprawdę, myślę, że dobrze. Tak, to jest to.
No ja tak spróbuję, bo po prostu wyszło to za pierwszym razem, tak? Dobra, co masz mi do powiedzenia i o czym myślisz? Jakież to żałosne być uwięzionym tutaj zamiast kontynuowania wędrówki. Przybyłem do tego królestwa, aby wypełnić obietnicę, a oto jak skończę. On tu przybył, a nie został tu stworzony przypadkiem? W sensie nie został stworzony, znaczy on się tu nie urodził? Przez całe moje życie walczyłem, zgładziłem setki, nie, tysiące przeciwników. A ci głupcy śmią jeszcze stawiać mi czoła w pojedynku? Szaleństwo. Chyba naprawdę bardzo pragną, aby ich zniszczyć. Dobrze, więc wszechmocny Zołt spełni ich pragnienia. No, trochę ambitnie, ale no dobra, niech mu będzie. Dobra, spróbujmy jeszcze raz zrobić ten pojedynek. Teraz mam lepszy miecz, więc wszystko powinno się potoczyć zupełnie inaczej, tak? Na pewno musimy pamiętać, którego moba na ile hitów zabijałem. Nie jestem w stanie ocenić, jak z tymi pierwszymi mobami to wypadało, czyli tymi, które się teraz respią. Ale chyba były na 5, 6 hitów, coś takiego, a teraz zszedł na 4. Więc myślę, że to jest znaczna poprawa. Ten był na 3, teraz jest na 2. To też jest zdecydowanie poprawa. O, ten był na 3, to pamiętam. I sprawdźmy, jak teraz będzie. Raz, dwa, jejciu, pysznie, po prostu pysznie. Dobra, pięknie. Ale ich ładnie rozniosłem. W sumie nie skupiłem się, na ile hitów ich zabiłem, a pamiętam, że było na 4. Ale ładnie go docisnąłem tam. No i tutaj już nieładnie poszło. Pyk, od razu lepiej. One są spoko, bo w sumie ładują mi esencję. Aczkolwiek fakt, że szybciej ich zabijam, oznacza, że będę mieć z nich mniej esencji. O, tych zabiłem na 3 hity, teraz zabijam na 2. O, nie muszę się leczyć, okej. Tu pamiętam, były te komary oczywiście, nietoperze, czy jak to by tego nie nazwał, bardziej nietoperze. No, wyczyściły całą arenę, bardzo mi się to podoba oczywiście. O, dalej ich bije na 3 hity. Raz, dwa, trzy. Tak, no 3. No dobra, dziwne, ale no niech będzie.
Dobra, gościu, już mnie irytujesz, więc przestań tak skakać. Pyk. Najlepiej byłoby oberwać kilka razy, wiedząc, że za chwilę będzie się miało bardzo dużą szansę na to, żeby odeprzeć atak, że tak powiem. Po czym uleczyć się do maksymalnego życia i wtedy ma się teoretycznie jedno życie więcej w zapasie. No oczywiście w teorii, nie? Bo w praktyce to wiemy prawdopodobnie, jakby to wyglądało. Ale mimo wszystko jakoś by to tam działało. Dobra, znowu się leczymy. Pyk, pyk. Ech. Jak ja was nie lubię, nawet jeśli mam zabijać was na dwa hity, to i tak wydajecie się strasznie irytujący. No i oczywiście musiał mnie odbić akurat w tę stronę. Mech. Dobra, idę do góry, on mnie tu nie znajdzie zbyt szybko, ja się uleczę w tym czasie. I to za całe HP, któż by pomyślał. Albo i nie za całe. To coś nowego nawet. To jest super, że on nie może zaatakować mnie do góry. OP, ale zabawne całkiem. Źle się ustawiłem z początku, ale jak widać wybrnąłem. Okej, nie wiem czemu ten latający, ten taki większy zielony zginął tak szybko, no ale fajnie. Nie narzekam. W każdym razie. Ojoj, już jest modliszka tak szybko. To mi się nie podoba. O, chociaż w sumie nie muszę z nimi walczyć jednocześnie, to nawet fajnie. I na ile ta modliszka hitów pójdzie? 3? Na 3, dobrze, wcześniej poszło na 4 z tego co pamiętam. No i idealnie, bosko po prostu. Szybko się leczymy. Pyk, pyk, pyk. A, i tu będą te duchy, nie? Teraz na podłodze. Nie, to będą te duchy. No dobra, wy też możecie być. Przeżyję was jakoś. A, chociaż wydajecie się bardziej irytujący niż ostatnio. No dobra, nawet szybko poszło. Zaraz będzie kolejny, ale to nie będzie ten, tylko... O, teraz te są, okej. I zaraz będzie ten, co się teleportuje, z którym miałem mało okazji na walczenie. O właśnie, jesteś. O nikim innym bym nie mówił. Wow, padłeś szybciej niż ostatnio. Znaczy, no logiczne, mam miecz, nie? Lepszy, ale mimo wszystko.
No i pięknie. Pokonany bez oberwania. No od tego się oberwać wręcz nie da. Znaczy, nie da się nie oberwać, o to mi chodziło. No dlaczego? Przecież aktywowałem tego double jumpa. Dobra, mam cię. On się zbugował, więc ja to wykorzystam i się uleczę w tym czasie, bo czemu nie? Ech. Dobra, pięknie, pokonany. Okej, znowu ty. Ale nie powinno być zbyt długo, jak ostatnio zresztą. Dobra, zajmijmy się najpierw tobą, teraz tobą. Pyk, doskonale. Robale jeszcze nie. Będą jeszcze przed tym mawleki i tak dalej. O właśnie, te małe mawleki jeszcze. I teraz będzie duży Nie, jeszcze nie. Teraz jest takie combo, dobra, przeżyjemy. I teraz będzie duży mawlek, o właśnie, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Wcześniej nie skakał, a przynajmniej nie przypominam sobie. W sensie wcześniej, jako że ostatnim razem, jak z nim walczyliśmy tutaj w Koloseum. I teraz będą robale. Dobra, uleczyłem się jeszcze. No to nie powinno być wielkim problemem, po prostu idziemy w lewo, tak? Albo w prawo, niezależnie. Obojętnie. Mogę iść w prawo, to nie muszę się ruszać teraz. Ała. Oj, oj, oj. Jeszcze oberwałem. Wow. Już będą kolce, czy jeszcze nie? Już będą kolce, dobra. No to teraz zaczyna się prawdziwy tryhard. Dobra, unikamy ich jak najlepiej, chociaż idzie mi to kiepsko, muszę przyznać. Dobra, no nie wierzę, zdążył wystrzelić jeszcze. Dobra, udało się. Z wami większego problemu nigdy nie ma. Nieważne. Chociaż w sumie ostatnio na nich też trochę HP straciłem, z tego co pamiętam. Dobra. Dajcie mi już podłogę, no. Proszę was.
Dobra, jakoś idzie. Mam podłogę w końcu jakąś, super. Dobra, meduzy. Bez tragedii. Większość z nich poginęła w ogóle, bo wpadła na kolce. Wow. Brawo one. <laughs> One się same wyniszczają. Autentycznie, co druga wpada w kolce. Ech, no oprócz tej może. Idealnie. Teraz spadniemy sobie, oczywiście. I jeszcze się nie skończyło. Dobra, idziemy dalej. Udało się go wyniszczyć, dosłownie. Idealnie. Dobra, ten chciał mi coś zrobić, ale mu ewidentnie nie poszło. Pyk, pyk, pyk. Ech, ten z piorunami jest bardziej irytujący. Dobra, udało się. I szybko, leczonko. Kulki, no wiedziałem, że w końcu coś takiego irytującego będzie, nie? No dobra, z jednym mogę sobie powalczyć. I z jedną kulką. Tylko ją zabiję jeszcze. Dobra, dawaj, strzelaj, no. Ja się szybko uleczę. Mech. No dajesz. Pyk, leczonko, leczonko. I subcio. Zabijamy. No i idealnie. Czy ja już to mogę w końcu wygrać? To naprawdę trwa dużo dłużej niż powinno. O! Otworzyło. O nie, nie. Boziu, nie. Myślałem, że już się skończyło. Kim ty jesteś w ogóle? Nie wiem, kogo mam bić. Czy tego robala, czy tą babkę? Huh. A mogę ich w sumie bić podwójnie. Co mi szkodzi? Mają strasznie nieprzewidywalne ruchy. Tak bardzo nieprzewidywalne. Nie są zbyt szybcy, ale są mało przewidywalni właśnie. Dobra, splunął tu na mnie, czego nie lubię.
Okej, jakoś wyszło. Dobra, padła w końcu. Leczymy się. Póki jesteśmy z nim sam na sam. Ajdź. No i teraz on ma wrażenie, że odpalił jakiś swój cięższy level. Dobra. No jeśli to nie jest ostatni boss, to aż mi się wierzyć nie chce, nie? No, w końcu. Czy oni są już na tyle ucieszeni, że dadzą mi spokój, czy tak jeszcze nie za bardzo? Puścicie mnie? Dobrze, w końcu jest. Nareszcie. Ile można było? I dodatkowe 3000 kasy. Jakże miło. Czy coś tu się jeszcze nie zapodziało? Jakaś monetka? Coś? Nie wiadomo nigdy. Zresztą nie powinienem iść w prawo, tak swoją drogą? Znaczy, no dobra, pójdę w lewo, nie? Co mi szkodzi. Nie rozumiem tylko, dlaczego dostałem samo Geo. Znaczy, dostałem niby jeszcze tą chwałę, nie? Ale co mi po tej chwale? Bo ja tu miałem chwałę dostać, tak? Walcz o Geo oraz chwała bycia głupcem. No właśnie. Huh. Czy on mi coś ciekawego teraz powie? Witaj ponownie, wojowniku. Prawdziwy głupiec walczy dalej. Nawet jeśli nie przyniesie mu to więcej chwały, podejdź do tablicy i umieść swój znak. Dobra, to słyszałem. A czy ma jakąś nową? Walczy dalej, nie przyniesie mu to... Podejdź do tablicy, pokaż nam, jakim głupcem jesteś naprawdę. Ha. A o czym myślisz? Panie, daj mi jeszcze jedną szansę udowodnić ci swoją potęgę. Powiem wam, że to Koloseum skończyło się dość... O, może on mi coś nowego powie. Przez całe życie walczyłem z złodziejem Nie. A jak usiądę na ławkę? Jakiś postęp się zaliczy czy coś? Nie wiem. No bo ja autentycznie chcę zobaczyć, co będę miał z tej chwały bycia głupcem. Aczkolwiek póki co widzę, że za bardzo nic szczególnego. Tu se mogę zobaczyć Koloseum od drugiej strony, albo se iść tam w prawo. A w prawo co miałem? Przejście. A czy to przejście jest jakieś, nie wiem, przydatne? Jak to na mapie wygląda? To przejście jest tutaj, ale ono nie ma nic tam ciekawego zbytnio. Więc wracamy sobie, bo czemu nie?
No i to też myślę, że będzie chyba na tyle w tym odcinku. Także miło mi każdemu, kto dotrwał do końca. Jeśli chcecie wspierać mój kanał, to zachęcam do łapkowania, subskrybowania, pisania komentarzy, bądź cokolwiek tam chcecie. I cóż, życzę wam miłego dnia, do następnych odcinków i papatki.